Hej, witam serdecznie, z tej strony Rogaty. Odcinek taki, bo jestem wkurzony. Mianowicie gościu wystawił na sprzedaż Sapphire Raider R9 290. 4 gigówkę, 512 szyna bitów, Vapor X. Karta fajna, bardzo fajna. Nie wiem, skąd on ten test robił. Teoretycznie tutaj 1, 2, 2003 data. Ale datę to sobie idzie ustawić dowolną. Niby zrobił ile tego testu? Potestował kartę graficzną 10 minut. 77 stopni. Fajnie, ja też miałem 10 minut 77 stopni. Po 20 minutach miałem 95 stopni. I karta się wyłączyła. Gościu na mnie zwala winę, że ja rozebrałem kartę, że ją uszkodziłem w trakcie czyszczenia, a się zajmuję tym już od lat. Kartami graficznymi, laptopami, czyszczeniem komputerów, składaniem. Już się zajmuję tym wystarczająco długo, żeby kurde mieć jakieś pojęcie na ten temat. I nie jednej osobie już robiłem komputer. I nie narzekała. Wręcz była zadowolona. No i gościu twierdzi, badził się ze mną, że on miał wszystko w porządku, że ja spierdoliłem kartę. Że ją rozwaliłem, że ją spierdoliłem. No. I jak to się mówi, w trakcie testów na furmarku po 20 minutach 95 stopni wyłączyła się karta. Potem, kurczę, śrubka mi uciekła. No, teraz. Dobra. Potem, no co? Weszłem w MSI Afterburner, dałem wentylatory na 100%. Stwierdziłem, a może wystarczy w grach, że dam wentylatory na maksa, będzie chodzić. No niestety, były problem troszeczkę ze sterownikami na samym początku, żeby to zainstalować. Wiedźmin trójeczka, no jakoś takoś uruchomił się, działał, ale jakoś takoś nie do końca mi się podobał w pewnych chwilach obraz. Jakby miał takie lekkie glicze, ale bardzo słabo zauważalne. No ale niestety, co najgorsze było, w dalszym ciągu po krótkiej chwili odpalenia Wiedźmina trójki 95 stopni na karcie. Wyłączyłem Wiedźmina. No karta, kurde, była dobrze złożona, pasta nałożona, więc mi nie może gościu powiedzieć, że ja ją uszkodziłem. Jak można uszkodzić rdzeń GPU, nakładając świeżą pastę? Wyczyściłem go, całą kartę wyczyściłem praktycznie pędzlem i alkoholem izopropanolowym tam, gdzie było potrzeba, bo była oblepiona z kurzu od termopadów, które tam zaciekły, czy coś takiego, były zacieki po fabrycznych termopadach. Niestety niektóre termopady w trakcie rozbiórki się rozleciały. A karta przyjechała dość mocno oblepiona kurzem w środku. Z zewnątrz wyglądała pięknie, ale w środku było dużo kurzu, więc wyczyściłem, zanim podpiąłem do mojego komputera.
I oto się gościu rzuca, że ja ją spierniczyłem. Główny myk był taki, że był mrozik na dworze i tak musiałem odczekać dobę ponad, aż karta się zagrzeje, żeby móc cokolwiek z nią tam robić. No. A najlepsze jest to, że ja sobie później obejrzałem sobie profil tego mości pana. I zobaczcie, ile ten mości pan ma tutaj podzespołów. Skąd on tego kurwa ma? Patrz. 1050, jedna, druga, trzecia, czwarta. No to nie jest 1050, ale 1063 gigowa. Tutaj Radeonik znowu 3 gigowy. Tu patrz, jedna, druga. Tu zaś znowu Radeonik. Tutaj kolejna 1050, to już jest czwarta, dwa Radeoniki takie. O, piąta, szósta. 1050 Ti 4 gigowa. Powiedzcie mi, kto posiada 6 1050 4-gigowych? Odpowiedź się chyba nasuwa sama przez się. Jak gościu ma tyle różnego sprzętu i karty, tak przynajmniej 4-gigowe lub takie dość wydajne modele, to się odpowiedź nasuwa sama prosta. Górnik. Gościu używał tych sprzętów do kopania kryptowalut. I to dam na pewno, bo wiecie co, ja też mogę mieć trochę gratów, bo mam, nie powiem, ale tu gościu ma na pewno stanowczo za dużo, a nie ma tutaj żadnej zaznaczonej działalności gospodarczej, żadnego sklepu czy coś prowadzi, nie. Ma to jako osoba cywilna, jako osoba prywatna, no to bez przesady, żebyś 6 razy kurde kupił do komputera 1050 Ti. Po co ci tyle? Tyle komputerów potrzebujesz? Kto tyle komputerów potrzebuje? Górnik. Poskładał sobie komputery z jakichś tanich części, 1050 nawrzucał i kopał kryptowaluty, ale mi zwala, że karty nie kopane, nie? Wszystko sprawne, a karta uszkodzony ma rdzeń. Wywala błędy, nie idzie jej używać. Co najlepsze, no, gościu na mnie wszystko zwala, oprócz tego Allegro jeszcze potwierdziło, że mógł negatywnie, spokojnie mógł negatywnie uznać ode mnie moją reklamację, że nie musiał jej w ogóle uznawać. Gościu wciska kit. Tak więc w życiu nie kupujcie od tego gościa nic. To jest po prostu oszust, krętacz i naciągacz. Wciśnie wam kartę, która będzie, o, na testach pięknie, ładnie, teścik parę minut, a wrzucisz ją do siebie do kompa po przyjeździe i wyskoczą ci wszystkie kurde wady, jakie ten sprzęt posiada, ponieważ w transporcie już się ukażą defekty, bo to wytrzęsie, bo to to, wepniesz to i będziesz miał spieprzone. Ale on ci powie, że to nie jego wina, tylko moja. Dziwnym jakimś sposobem nie uszkodziłem sobie 1080 Ti, jak ją czyściłem. Nie uszkodziłem 1070, jak ją czyściłem, czy to jak dawałem koledze, czy jak dawałem bratu. Rozebrałem kart masę i złożyłem bezproblemowo.
Ale nie. No, tak więc proszę bardzo, oszust na Allegro, tak więc od tego pana szerokim łukiem, jak najdalej, nie kupywać od niego nic, bo to jest kurde krętacz i naciągacz. Nawet nie chciał się nawet dogadywać, tylko od razu po prostu larmo na mnie z zębami. Padał, że on nie będzie nic ten płacił, że on nie będzie nic zwracał, że on nic, że mój problem. A więc taka mała przestroga. Zobaczcie sobie zawsze, jak zanim coś kupicie jeszcze na Allegro, co kto ile wystawia na swoim profilu. Gościu ma wystawione pełno sprzętu pokoparkowego. Ja rozumiem, że może ci od rodzinki wpaść trochę ramu, na przykład z komputerków, bo coś tam robisz, taki serwis domowy jak ja. Czasami jakieś starsze rzeczy ci zostaną do zabawy, no ale bez przesady. Od kiedy gościu ma jedną i piątkę, drugą i piątkę, drugiej generacji, komu to tyle potrzeba? Ktoś tyle kupuje? Ktoś tyle sprzętu wał? Albo AMD-ki, FX-y, buldożery. To też kryptowaluty na tym kopać szło. No i tu jest tego dowód. Gościu ma pełno sprzętu pokoparkowego. Tak więc absolutnie nie polecam tego gościa omijać szerokim łukiem, bo to jest oszust i naciągacz. Dziękuję, do widzenia. Mam nadzieję, że kogoś tam uświadomię trochę z tym Allegro, bo to jest po prostu krętacz. Ciągle mi posyłał te same teksty. Bo możecie nawet sobie zobaczyć dyskusję, że <laughs> dyskusję prowadziłem z nim. Nawet starałem się to na spokojnie robić, nie? Że u niego, no, a karta się zagrzała 95 stopni. No to tak, u niego było 77, u mnie 95. Obejrzałem jeszcze filmik profilaktycznie, żeby rozebrać sobie tą kartę, bo to taka dość złożona konstrukcja, a nie chciałem się męczyć. No. No i on już oto do mnie larmo, że czemu ja rozbierałem kartę? No kurde, była zalepiona skurzem. A wiecie, co kurz przewodzi? Elektryczność. Dzisiaj odkurzałem odkurzaczem, jeździłem po dywanie, a odkurzacz był cały, jak to się mówi, skurzony, bo wszystko w chałupie skurzone z takiego pyłu z dworu, z psów, co przychodzą psy i wszystko skurzone. I mnie normalnie odkurzacz co jakiś czas, jak jeździłem po wykładzinie, to mnie ruła kopała prądem. No. Tutaj też było oszukane. No, mówiłem, tłuste plamy zaklejone, część termopadów już była jak stara plastelina, część się rozleciała, ale u niego wszystko sprawne, tak. Napisałem mu dokładnie co i jak zrobiłem. On cały czas ten sam kit. Cały czas jeden i ten sam kit mi wciskał. No i niestety prosiłem Allegro o pomoc. Allegro, no niestety mnie, jak to się mówi, olało, że niby on miał prawo odmownie rozpatrzyć reklamację.
Oszust i naciągacz, tak więc uważajcie na tego gościa, jak najdalej się od niego trzymać. Cześć i czołem, pozdrawiam wszystkich tam. Nara.